Że przyjechaliśmy na warsztaty dlatego, że wiedzieliśmy, że tutaj mamy możliwość znalezienia odpowiedzi na pytania, które nas zawsze interesowały i uważamy, że to są bardzo ważne pytania, więc chcemy powiedzieć przede wszystkim, że Bruce odpowiedział na praktycznie wszystkie te pytania, które nas interesowały, a co najważniejsze, praktycznie sami mogliśmy znaleźć odpowiedzi na te pytania, że to nasze własne doświadczenia, a nie czyjeś poglądy miały, że tak powiem, wpływ największy na to wszystko. Także mogliśmy znaleźć te odpowiedzi po prostu sami i to było dla nas bardzo ważne. Przede wszystkim myślę, że Bruce ma tak wielką energię, która tak naprawdę bardzo towarzyszy tym warsztatom. Jest cudowną osobą i po prostu umie się dzielić swoją wiedzą i swoimi doświadczeniami w świetny sposób. Oprócz tego cała atmosfera warsztatów była naprawdę świetna i byli tu świetni ludzie. Przede wszystkim bardzo miło jest posłuchać doświadczeń innych ludzi i bardzo miło jest też podzielić się własnymi doświadczeniami w gronie ludzi, którzy mają podobne zainteresowania i podobne doświadczenia. Organizacja warsztatów była na bardzo wysokim poziomie i była świetna, za co chcieliśmy wszystkim podziękować. I naprawdę warto było tutaj przyjechać i warto było się tu znaleźć, dlatego wszystkim polecamy warsztaty z Bruce'em.
To jeszcze dodam, że nie mogliśmy tego przegapić.
Zgadza się.
I każdemu polecamy.